W poprzednim odcinku. Oto pomieszczenie z gonami żab. Dasz mi całusa. Zostaw ją, bo co Pradmur? Drz. Aaaa! No, dawaj kasy. Mama nie nauczyła cię, że nieładnie jest okradać innych? Kto to powiedział? Mów mi, Frosch-men. Banzai. Drz. Hm? Aaaa! Big Boy niszczyć. I co na to? Na co? No pozbyłem się twojego goryla. Hmm, naprawdę? Ja myślę, że nie zupełnie. Halo, żabka. Orzesz ty. Ha! Drz.
Już koniec. Masz tu swojego goryla. Big Boy, co się z tobą stało? Po prostu dostał. Straż! To narka. Głupi Big Boy, teraz będę musiał przejść. Pradmura, skąd ta szrama? Po prostu się potknął, ale z ciebie nie zdara. Nie musisz mi o tym przypominać. Hej, laski. Dawać kasę. Już ja ci dam twoją kasę. Drz. Moja kolej. Eee, Ha. O, o. Muszę coś zrobić, ale nie mogę zbytnio ukazywać swoich nowych mocy. No dobra, Big Boy, wstawaj. Chłopaki, wiejemy. Muszę im pomóc. Gadać szybko, gdzie Pradmor? Ale my nie wiemy. Ja wiem, że wiecie. Oni naprawdę nie wiedzą. Jeszcze tu wrócimy. Chłopcy, dziękuję wam za pomoc. Odwaliście kawał dobrej roboty. Jestem z was dumny, ale będę musiał się z wami żegnać. Na razie. Dobry gostek pozwolił nam pomóc. No, chciałbym być superpatrem tego. Ja też. Pomogłem kumplom, ale jako Frosch-men. Teraz Alex Pradmore wejdzie na cykora. A co tam się dzieje? Patrzcie, to Frosch-men. Jest tu kto? Pomocy! Krzyk dochodzi stamtąd. Już biegnę.
Jest tu jeszcze ktoś? Nie, tylko my, bo wszyscy już poszli. My też mi się wynosi.
I tak, Frosch-men znowu pomógł ludziom.
Widzisz, jaki odważny? Widzę. Dzięki, tato. Alex, idę do pracy. Dobrze. A ja poskaczę sobie po ścianach. Jak pięknie widać stąd gwiazdy. A co to za hałas? Lepiej to sprawdzę. Geronimo! Lepiej jak cię stąd wezmę, gościu.
I po coś leciał tym statkiem? Masz szczęście, że Frosch-men cię przyniósł.
I jak pan myśli, wyzdrowieje?
No cóż, trudno teraz stwierdzić, ale dobrze, że go od razu przyniosłeś. Kilka minut później pacjent na pewno by nie żył. Tak w ogóle to dobrze, że jesteś, ale lepiej jakbyś już szedł do domu.
Ma pan stuprocentową rację.
Czekaj, przyjmij to od nas.
Mm, dziękuję, ale nie trzeba.
Trzeba, trzeba.
Ordynator miał rację. Światu jest potrzebny taki ktoś jak Frosch-men.
Z rozkazu złego macie podać miejsce pobytu osób, które pomagały Froschmenowi.
Lepiej jak coś z tym zrobię, tak. Na pewno trzeba coś z tym zrobić. Ale o co chodzi? No właśnie. I żebym was tu już więcej nie widział, rozumiecie? No, a cześć. Zebrałam was tutaj, bo wiem, co Frosch-men zrobił naszym uczniom. Jest to dzieciak zły. Nie wiem dlaczego inni uważają go za bohatera, prawda, panie dyrektorze?
Prawda, prawda.
Jedni uważają mnie za bohatera, inni za łotrę. To moje błogosławieństwo i przekleństwo. Jestem w końcu Froschmenem. Koniec.